Witam w 978. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Jakuba Bożydara Wiśniewskiego, który pozwoliłem sobie zatytułować Demokratyczna rywalizacja. Ostatnimi czasy podkreśla się z dużą regularnością, że główne przejawy politycznej rywalizacji w demokracjach przedstawicielskich sprowadzają się w coraz większym stopniu nie do starć idei czy klasowych interesów, tylko do przewlekłych osobistych konfliktów między starszymi panami oraz ich najbliższymi środowiskami. Znamiennym przykładem jest tutaj prawdopodobny wybór głównych partyjnych kandydatów w kolejnych amerykańskich wyborach prezydenckich, identyczny względem tego z poprzednich wyborów, czy też całkowita dominacja dwóch głównych figur wodzowskich nad przedwyborczymi frontami partyjnymi w Polsce. Przy czym gwoli uczciwości należy dodać, że polski wódz opozycji może być zaliczony do kategorii starszych panów bardziej na zasadach honorowych niż metrykalnych, to znaczy nie jako autentyczny starzec, tylko jako postać zdałoby się od zawsze obecna w polskiej polityce. Można stąd wysnuć wniosek, że nad demokracją przedstawicielską i całym zawiadywanym przez nią systemem masowej kontroli unosi się dzisiaj bezprecedensowo gryzący odór trupiego rozkładu. Biorąc jednakże pod uwagę szersze kulturowo-mentalnościowe trendy ostatnich kilkudziesięciu lat, które uległy turbodoładowaniu na przestrzeni ostatnich plus minus 10 lat, zjawisko to jest nie tylko niezaskakujące, ale wręcz oczywiste. Chcąc opisać je choć nieco szerzej, zwłaszcza w kontekście jego narastającej wyrazistości, pozwalam sobie zatem na przypomnienie stosownego wpisu sprzed niemal 2 lat, dokładnie z 12 października 2021. Znamienną obserwacją ideologiczno-demograficzną jest fakt, iż panujący obecnie w świecie infantylizm, którego polityczną emanację stanowi nominalna pajdokracja, prowadzi jednocześnie do realnej gerontokracji. Nominalna pajdokracja, czyli powszechne prawo do folgowania swoim doraźnym zachciankom, wydumanym fanaberiom i ostentacyjnym kaprysom przy pomocy cudzych środków, to propagandowy sztafaż pozwalający na najpełniejsze urzeczywistnienie zasad ustrojowych demokracji przedstawicielsko-redystrybucyjnej, czyli bastiatowskiej wielkiej fikcji, w ramach której każdy próbuje żyć kosztem wszystkich pozostałych. Jednakowoż grupą demograficzną, która w ostatecznym rachunku pociąga za sznurki owej pajdokracji, jest w coraz większym stopniu zgromadzenie gerontów, osób w okolicach 80 czy nawet 90 roku życia: Biden, Soros, Murdoch, Pelosi, Fauci, John Kerry, Klaus Schwab i tym podobne. Nawet wśród zarządców średniego szczebla w strukturach globalnej władzy rzadko można napotkać kogoś, kto nie przekroczył 60, Co jeszcze 100 lat temu kojarzyło się z wiekiem zasłużonego męża stanu, sukcesywnie odciążającego się z obowiązków kierowniczych. Naiwnym wyjaśnieniem powyższego fenomenu byłoby powoływanie się na postęp medycyny czy zanik kulturowych stereotypów. Tymczasem wyjaśnienie bardziej pogłębione odnosi się tutaj wprost do ideologicznego, mentalnościowego kształtu współczesności i jego naturalnych politycznych implikacji. W kontekście tego drugiego warto poczynić co najmniej następujące obserwacje. 1. Im skuteczniej wdroży się w globalnej skali system nominalnie pajdokratyczny, w tym większym stopniu stanie się on realnie oligarchiczny. W im większym stopniu fasada demokracji przedstawicielskiej stanie się wszechobecnym i maksymalnie inkluzywnym cyrkiem pełnym roszczeniowych krzykaczy, tym swobodniej będą się mogły za nią panoszyć zacementowane grupy interesu, od dawna wtajemniczone w realną politykę. Nie sposób się zatem dziwić, że wiodącą rolę w owych mniej lub bardziej zakulisowych gremiach będą wieść najstarsi spośród wciąż sprawnie funkcjonujących weteranów owego politycznego brydża. 2. Z punktu poprzedniego wynika, iż ostateczni decydenci i szare eminencje w globalnym systemie nominalnie pajdokratycznej władzy są na ogół osobami, które jakąś formę władzy sprawują już od wielu dekad. To z kolei sprawia, że władza nie jest już dla nich środkiem do żadnego zewnętrznego celu, ale celem samym w sobie, perwersyjną grą, w której uczestniczą oni siłą zawodowego nawyku i quasi-narkotycznego odurzenia. Z tego natomiast wynika, że nikt wyraźnie młodszy nie jest dla nich w tej grze poważnym konkurentem. 3. I wreszcie punkt być może najważniejszy i najbardziej intrygujący. Im bardziej w globalnym społeczeństwie utrwalona jest mentalność pajdokratyczna, w tym większym stopniu każde kolejne pokolenie staje się coraz bardziej niezdolne do skutecznego sprawowania władzy i trzymania systemu w ryzach. Stąd coraz większa koncentracja gerontów u szczytu piramidy władzy, świadcząca o ich coraz większych problemach ze znalezieniem godnych następców. Z tego z kolei wynika, że wraz z przeminięciem obecnego pokolenia rządzących gerontów, zbudowany i utrwalony przez nich system pajdokratyczny musi wejść w fazę gwałtownej i niekontrolowanej dezintegracji, kiedy to nikt nie będzie już w stanie wiarygodnie łatać spęczniałego globalnego nawisu długu, szminkować zardzewiałych bismarckowskich piramid emerytalnych czy dyrygować neomarksistowskimi wojnami kulturowymi. Dla osób, które życzą współczesnemu systemowi źle i wiedzą, że i tak prędzej czy później musi się on rozpaść, podobna prognoza może być zapowiedzią upragnionego katarzis. Niemniej trzeba tu zwrócić uwagę na fakt, iż jego natura jest w tym kontekście mieczem obosiecznym. Z jednej strony postępujący infantylizm jego młodszych uczestników gwarantuje jego samozagładę, ale z drugiej strony tenże sam infantylizm sprawia, iż w kluczowym momencie trudno oczekiwać możliwości jego zastąpienia czymkolwiek bardziej konstruktywnym i kulturowo zdrowszym. Co więcej, nie sposób się tutaj spodziewać nawet powrotu klasycznego barbarzyństwa, gdyż nawet ono wymaga odpowiedniego stopnia pierwotnej organizacyjnej dojrzałości. Stąd to, co pojawia się w następstwie upadku globalnej pajdokracji, to w wymiarze cywilizacyjnym wielka i bezprecedensowa niewiadoma. Jedyne zatem, co może uczynić w ramach roztropnego wyjścia na spotkanie tej drugiej, to kultywować lokalne benedyktyńskie wspólnoty, które mają jak najmniej wspólnego z definiującymi cechami tej pierwszej. Wyłącznie wtedy można bowiem liczyć raczej na los Noego niż na los głupich panien czy członków Sanhedrynu. Bardzo dziękuję.